5 rzeczy, które każdy rekruter chce usłyszeć na rozmowie kwalifikacyjnej. Ja jako profesjonalny headhunter pragnę właśnie Ciebie zabrać w niezwykłą podróż pełną humoru, cennych porad i nieco szaleństwa. Więc zgadnijcie, o czym będzie mowa. Tak, dziś przygotowałem dla Was informacje o 5 rzeczach, które każdy rekruter chce usłyszeć na rozmowie kwalifikacyjnej. Więc przygotuj się na moc wiedzy, ciekawostek i, no dobra, powiedzmy sobie szczerze, doskonałą zabawę. Zrobiłem zadanie domowe. Zaskoczony? Spokojnie, nie mam na myśli badań nad pierwszą książką Forensa Popeye, Paris. Chodzi o to, abyś pokazał swojemu przyszłemu pracodawcy, że zainwestowałeś czas i energię, aby poznać ich firmę. Zaufaj mi, rekruterzy uwielbiają, gdy kandydat wskazuje inicjatywę i zna cel, do którego zmierza. Dalej, mam kilka pomysłów, jak możemy poprawić. Zamiast czekać na pytanie, czy masz jakieś pytanie do nas, pokaż swoją inicjatywę i przedstaw konkretne propozycje. Rekruterzy oczarują się właśnie tą twoją kreatywnością i uwierz mi, będą pod wrażeniem twojego zaangażowania. Jestem elastyczny i lubię się uczyć. A kto nie chciałby pracować z kimś takim, który to pokazuje? W dzisiejszych czasach firmy potrzebują pracowników, którzy potrafią się przystosować do zmieniającej się sytuacji. Pokaż, że jesteś otwarty na nowe wyzwania i gotów rozwijać swoje umiejętności. Rekruterzy to docenią. I to, co mnie napędza, to no właśnie, nie bój się podzielić swoją pasją. Rekruterzy chcą pracować z ludźmi, którzy są zmotywowani i zaangażowani. Daj im znać, co sprawia, że skaczesz z radości, a nie tylko z pracy. Twoja pasja może być tym, czego szukają. Cieszę się, że mogłem tu być. Na koniec nie zapomnij podziękować za rozmowę. To zawsze miłe, gdy ktoś jest wdzięczny za poświęcony czas i okazję, które mu dano. Poza tym dobrze jest pokazać właśnie swoje dobre maniery. I to wszystko, drodzy słuchacze. Teraz macie całą mądrość świata w pigułce, więc biegnijcie i bądźcie najlepszymi kandydatami, jakimi możecie być. Pamiętaj, że rozmowa kwalifikacyjna to nie tylko czas, w którym rekruter dowiaduje się o tobie, ale też świetna okazja do tego, aby pokazać właśnie swoją wartość i przekonać ich, że właśnie to ty jesteś tym, czego szukają. Teraz, gdy już wiesz, jakie magiczne słowa wypowiedzieć na rozmowie kwalifikacyjnej, jestem pewien, że osiągniesz sukces na rynku pracy i to będzie dla ciebie o wiele łatwiejsze. Nie mogę się doczekać, aby usłyszeć, jak te porady przekładają się na twoje doświadczenia. Dlatego mam do ciebie pytanie, które z pewnością zwiększy tą naszą małą interakcję. Jakie są twoje najlepsze doświadczenia z rozmów kwalifikacyjnych i jakie nietypowe odpowiedzi udało się wykorzystać na swoją korzyść? Daj znać w komentarzu. Przyznam się, że nie mogę się doczekać właśnie, aby przeczytać te twoje historie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!